Program powstał przy współpracy z Centrum Medycznym Szpital Świętej Rodziny. W Polsce ponad 12,5 miliona ludzi podlega obowiązkowym badaniom z zakresu medycyny pracy. Bez aktualnego orzeczenia lekarskiego pracodawca nie może dopuścić do pracy pracownika, który przed zatrudnieniem musi wykonać badanie wstępne, a potem cyklicznie powtarzać badania okresowe. Centrum Medyczne Szpital Świętej Rodziny w Łodzi przy ulicy Wigury 19 jest wieloprofilową poradnią oferującą kompleksowe usługi z zakresu medycyny pracy. Tutaj, w jednym miejscu i czasie, można wykonać wszystkie badania potrzebne do uzyskania orzeczenia lekarskiego do pracy. W Centrum Medycznym Szpital Świętej Rodziny pacjenci korzystają z nowoczesnego systemu kolejkującego, począwszy od etapu rejestrowania po przywoływanie do kolejnych gabinetów lekarskich i zabiegowych.
Numer HV3, gabinet 305.
Okulista ocenia ostrość wzroku do bliży i dali, widzenie obuoczne, barwne czy wrażliwość na kontrast. Laryngolog ocenia stan narządu równowagi, słuchu, a u nauczycieli dodatkowo gardło i krtań. Konsultacje specjalistyczne uzupełniane są o niezbędne badania dodatkowe: audiometrię, podczas której oceniany jest słuch, EKG czy spirometrię oceniającą czynność płuc. Pobierane są badania laboratoryjne oraz wykonywane zdjęcia rentgenowskie płuc i układu ruchu. W pracowni psychotestów oceniana jest sprawność psychoruchowa, a także widzenie przestrzenne zmierzchowe i wrażliwość na olśnienie. Również kierowcy wszystkich kategorii mogą wykonać komplet badań lekarskich i psychologicznych podczas jednego pobytu w poradni, bez konieczności odsyłania na inne terminy. Także osoby pracujące z żywnością oraz inne wykonujące badania sanitarno-epidemiologiczne mogą uzyskać wpis do książeczki Sanepid oraz uzyskać stosowne zaświadczenie Sanepid.
Na badania okresowe zgłaszają się osoby, które czują się zdrowe i gdyby nie zostały wysłane przez pracodawcę, pewnie w najbliższym czasie nie skontrolowałyby swojego stanu zdrowia. Tymczasem tak powszechne choroby jak nadciśnienie, cukrzyca czy za wysoki cholesterol w pierwszym etapie przebiegają bezobjawowo i mogą być wykryte i potwierdzone jedynie podczas konkretnych badań lekarskich i laboratoryjnych. Dlatego wykrywamy je często właśnie podczas badań do pracy i możemy, kierując do POZ-u, odpowiednio wcześnie wdrożyć leczenie i uniknąć niebezpiecznych powikłań. Jest jednak jeden warunek. Żeby dowiedzieć się więcej o swoim stanie zdrowia, nie można badań okresowych sprowadzać wyłącznie do orzeczenia. Dlatego warto wykorzystać pobyt w poradni, dokładnie się zbadać, a także skorzystać ze wszystkich oferowanych przez nią programów profilaktycznych.
Zgodnie z Kodeksem Pracy i ustawą o służbie medycyny pracy, badania wykonuje się na podstawie skierowania, które pracodawca przekazuje pracownikowi. Przepisy wymagają, aby pracodawca miał zawartą umowę z poradnią medycyny pracy. Centrum Medyczne Szpital Świętej Rodziny zaprasza do współpracy pracodawców, którzy jeszcze nie mają podpisanych umów oraz wszystkich tych, którym zależy na kompleksowej i sprawnej opiece zdrowotnej nad pracownikami, oczekującymi maksymalnie efektywnego wykorzystania czasu ich pracowników. Centrum Medyczne Szpital Świętej Rodziny realizuje pilotażowy program POZ+. Jest to opieka koordynowana na poziomie poradni podstawowej opieki zdrowotnej, która ma zwiększyć wykrywalność i poprawić jakość leczenia najczęściej występujących chorób, takich jak np. nadciśnienie tętnicze czy choroba niedokrwienna serca. W POZ+ pacjent ma dostęp do szerszego zakresu badań diagnostycznych i konsultacji specjalistycznych niż w pozostałych poradniach POZ, przeprowadzanych w jak najkrótszym czasie.
Serdecznie zapraszamy do Centrum Medycznego Szpital Świętej Rodziny wszystkich pacjentów, a szczególnie tych, którzy uczą się lub pracują i nie mają na co dzień czasu, żeby zająć się swoim zdrowiem. W ramach programu POZ Plus przeprowadzimy bilans zdrowia, zlecając wszystkie potrzebne badania i wizyty u specjalistów w najbardziej dogodnym dla pacjentów terminie.
Program powstał przy współpracy z Centrum Medycznym Szpital Świętej Rodziny.